Jak żyć po rozwodzie?
Pogadajmy o tym.
Szczęść Boże, Święty Monitorze, ksiądz Wojtek Iwanecki.
I ksiądz Piotr Piekło.
I dzisiaj poważniej, choć w zasadzie takie dużo ostatnio poważnych tematów poruszamy, no ale ten dotyczy no, trudnej sytuacji, jaką jest rozwód i oczywiście mamy tutaj na myśli rozwód cywilny, czyli sytuację, w której ktoś zawiera małżeństwo kościelne, które jest sakramentem, no i dochodzi do rozwodu, dochodzi do, czy, czy też do separacji, czyli takiego roz, roz, rozpadu pożycia małżeńskiego. No i pytanie, jak żyć, no oczywiście nie jesteśmy specjalistami od, od tak, to trzeba powiedzieć, nie jesteśmy, tak,
No właśnie, to trzeba powiedzieć na początku. To jest clickbait, jak żyć, ale duchowo, życiem duchowym.
tak, no i nad tym chcemy się dzisiaj zastanowić, jako księża też
Albo jak to mówią w katolickim świecie, pochylić.
pochylić, tak.
<laughs> Chcemy się nad tym pochylić, to znaczy, to, to jest poważna sprawa. E, I mówimy tutaj o takich właściwie dwóch przypadkach, tak, żeśmy sobie to podzielili, nie? Że właściwie są dwie różne opcje, ponieważ mamy ludzi, którzy po rozwodzie żyją w czystości. I tu też w sumie są dwie opcje, nie? Teoretycznie, bo mo- znaczy praktycznie też, bo można żyć po prostu w samotności, nie zawierać ponownego związku, a można w teorii zawrzeć czy żyć z kimś w ponownym związku, natomiast żyć w takim białym małżeństwie, tak?
Mhm.
Czyli po prostu nie, nie współżyjąc, zachowując tamte małżeństwo sakramentalne, więc to jest jedna droga. I druga droga, no ktoś zdecyduje się jednak na ponowny związek, który będzie faktycznie przeżywany jak małżeństwo, nie?
Czyli zamieszkanie razem, no i, no i utrzymywanie relacji, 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 relacji seksualnej.
Tak, no jakieś tam dzieci, wiadomo, współżycie. Mm.
No bo tu tak, tak naprawdę jest, jest, jest istota grzechu, to znaczy złamanie przykazania Bożego, który mówi nie cudzołóż. Ślubujemy miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Ta wierność no, wyraża się no, no takim papierkiem lakmusowym, nie, pewnym, no jest, jest, jest kwestia no, współżycia.
Mm. Znaczy, mhm, no tak, no tylko, że to można powiedzieć, że są właściwie trzy grzechy, nie?
No,
Tutaj, no bo z jednej strony małżeństwo, no bo wiesz, złamałeś przysięgę, nie jesteś tą osobą, nie?
tak, tak.
Z drugiej strony wierność seksualna, tak, nie?
Mhm.
Czy tam nie cudzołóż, no jesteś inną osobą, z którą nie jesteś w związku małżeńskim, a współżyjesz z nią.
Mhm.
I jeszcze z trzeciej strony bym powiedział jakieś takie, no już to może najmniej, ale no pewna taka publiczna, e, czy, e, tak, część tego, tego grzechu, czy jakieś publiczne, publiczne e, zgorszenie, tak to się zwykło nazywać, nie?
To zgorszenie. Mhm. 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 No tylko tak, no publiczne zgorszenie, no pytanie, czy jest już tak mocną kategorią, nie, w dzisiejszym świecie, że, że, że naprawdę no komuś no, spędza to sen z powiek.
Mm.
Oczywiście, no, wiadomo, bliscy i tak dalej, to są wiadomo, zawsze trudne sytuacje. Natomiast, no tak, z grzechu no, rozpadu małżeństwa jakby no, można, można się wyspowiadać, nie? Z takiego, z takiej sytuacji, kiedy ktoś ma poczucie winy, że no, już sytuacja oczywista, kiedy on sam dopuścił się jakiegoś czynu, który doprowadziło do rozpadu małżeństwa, no to nie. No a, dru- a druga rzecz, że ktoś da, jakby zgodził się na rozwód, nie?
Ale też mogło się...
To też, też traktujemy w kategorii, w kategorii
No... A, ale też trzeba by to zniuansować, że mogło też się rozpaść małżeństwo nie z mojej winy na przykład, nie?
No, no tak, nie?
No to, to, to też jest możliwe, nie?
No ale wtedy zgoda na rozwód, nie? Bo też jest to jest taki trudny dylemat, nie? Do kiedy walczyć o małżeństwo, czy zgadzać się na rozwód, nie? W momencie, kiedy, kiedy ktoś odszedł ode mnie i teraz no, wnioskuje o ten rozwód, nie? Czyli no, yy, chciałby, żeby został on zasądzony. Yy, nie? Więc to są takie, takie sytuacje. No i z takiego grzechu, nawet jeżeli ktoś doprowadził do rozpadu małżeństwa, można się wyspowiadać yy, i uzyskać rozgrzeszenie.
Mhm.
Natomiast problem jest wtedy, kiedy wchodzi się w nowy związek, w którym się jest no, trwale z kimś związanym, zamieszkują, zamieszkują dwie osoby razem, no i no, cudzołożą, w sensie no, łamią wierność tą taką w tym wymiarze fizycznym.
Tak, no i... Tak, no i problemem jest też postanowienie poprawy, właściwie możliwość poprawy, bo tutaj nie ma tej możliwości.
Mhm.
Nie? Ktoś się zgodził na taki styl życia, taką drogę wybrał, no i e, no nie żyje w zgodzie z sakramentalnym małżeństwem, które zawarł, bo jest to notorycznie łamane, e, tak, przez, przez tą osobę, bo małżeństwo jest jedno nierozerwalne aż do śmierci.
Mhm.
E, no i dlatego też e, w tradycji katolickiej e, mówi się, że, że taka osoba no właśnie nie powinna otrzymać rozgrzeszenia i przyjmować Komunii Świętej, ponieważ żyje w stałym, jakby w stałej dyspozycji do grzechu, tak?
No wstałej.
O, tak to chyba się dokładnie nazywa. Więc tak, to, to są te dwie opcje, nie? Czyli jest opcja pierwsza, bo to, o tym nie powiedzieliśmy jeszcze, to warto też powiedzieć, tak?
Mhm.
Że życie w czystości, w samotności, we wstrzemięźliwości seksualnej można przystępować do Komunii Świętej, do spowiedzi świętej i tak dalej. No i opcja druga, kiedy żyjemy po prostu w nowym związku, który nie jest małżeństwem, ale e, żyjemy jak mąż z żoną ze sobą, no to tutaj nie przyjmujemy sakramentów świętych i, i faktycznie jesteśmy ich pozbawieni.
No i tutaj te dwie sytuacje, nie? Chcielibyśmy jakby tak pokazać, nie? I, i, i o tym powiedzieć, jak żyć duchowo, nie? Jak właśnie rozwijać to życie duchowe. Każdy z nas jest do tego powołany.
Mhm.
I tutaj jakby oczywista sytuacja, że ktoś, kto nie wchodzi w nowy związek i stara się trwać w czystości, co nie znaczy, że, że to staranie mu jakby wychodzi, nie? Bo tutaj czymś innym jest upaść jakoś w staraniu, ale nie wchodzić w, tra- w, sta- w stały związek, nie zamieszkiwać z kimś, nie? No to jest jakby inna sytuacja.
Albo wejść w jakiś taki związek, ale po rozpadzie tego związku, no jak najbardziej można się wyspowiadać, wręcz no, to jest, to jest czymś, czymś koniecznym, jeżeli chcemy rozwijać się duchowo. Więc, więc w takiej sytuacji jakby no tutaj to życie sakramentalne przede wszystkim, nie? Walka o to życie sakramentalne, no choć to jest trudne, nie? Bo ktoś, kto żył w małżeństwie, to, to ja, no, ciężko nam sobie to wyobrazić, nie?
Mm. Tak.
Myśmy celibat wybierali jako, jako, jako znaczy no, jest dla nas wyborem, nie? A, a nie jest, nie jest koniecznością, a tutaj w takim rozwoju życia duchowego no, no, no jest to zaproszenie. Pan Bóg mówi, walcz o czystość, nie?
Mm.
Walcz o, o, o to życie sakramentalne. I tutaj na przykład y, wspólnota Sychar, bo potrzebujemy jakiegoś wsparcia, pomocy i mamy takie wspólnoty w Kościele i tutaj chcemy zareklamować taką wspólnotę trudnych małżeństw.
Mm. Tak, no zdecydowanie polecamy też stronę internetową bardzo mocno, bo tam jest mnóstwo, naprawdę jest ta strona trochę taka oldschoolowa wizualnie, ale jest mnóstwo naprawdę treści, też w, y, takich, które mogą nam pomóc w czasie kryzysu małżeńskiego, ale też wtedy, gdy już jesteśmy w jakiejś separacji, gdy już jesteśmy sami, mhm.
Mhm. Mhm.
nie? Teraz żyć właśnie jakoś w zgodzie z Ewangelią, z przykazaniami. No myślę, że myślę, że to tutaj jak najbardziej godne polecenia, żeby to też wybrzmiało. No a po drugiej stronie mamy właśnie te osoby, które jednak zdecydowały się na ponowny związek i nie przystępują do sakramentów. No to jest na pewno bardzo trudne, bardzo bolesne dla tych osób. Znamy też oczywiście takie osoby, no też na pewno znasz.
A też chciałbym powiedzieć, że zna, znamy też takie, pier- takie osoby z tej pierwszej grupy, nie? I, i towarzyszymy i ten, nie?
Tak, no jakby z jednej i z drugiej. No tak, oczywiście, oczywiście.
Więc to też, bo to też nie jest tak, że to jest niemożliwe, nie? Że to jest nierealne, nie?
Mhm, mhm, tak.
Że tego się nie da zrobić, nie?
W kościele są i tacy, i tacy, jak najbardziej, nie?
No, no, więc ja, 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 ja osobiście...
No, ja kiedyś nawet rozmawiałem z taką osobą i powiedziałem jej, też rozmawialiśmy właśnie o tym, ona nie przystępowała do, ona przy, do, do Komunii Świętej. E, znam też taką osobę, która przychodziła po krzyżyk. <laughs> Wiedziałem, nie, tak, wiedziałem, ona wiedziała, że ja wiem, że wszyscy wiedzą, znaczy księża, bo tam reszta to może nie, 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 niekoniecznie świata, nie musi wiedzieć, ale ona przychodziła, że po błogosławieństwo i się ją błogosławiło.
A, mówisz teraz już żyjących w związkach niesakramentalnych.
Natomiast no, kiedyś miałem taką rozmowę właśnie i, i dla mnie to było t- takie ujmujące, że świadectwo też wiary i yy, no to jest ból na pewno, natomiast też właśnie takie świadectwo takiego konkretu życia. No wiem, że zgrzeszyłam, że to moje życie nie powinno tak wyglądać, ale to przyjmuję tak konsekwentnie, tak dumnie, wiesz, tak, nie, a nie udaję, że no wiesz, no tego to trzeba by trochę pozmieniać, ale może jednak, ale coś tam, ale nie nazwijmy tego tak, ale bez przesady. Nie, dzisiaj jest dużo takiego rozwadniania. Ja bardzo szanuję takie osoby, które no tak mi się życie poukładało, a nie inaczej. Są jednak wierzące, są w kościele, <laughs> są obecne na Eucharystii i jednak do komunii nie przystępują. Myślę sobie, że, że, że Pan Bóg jakoś to na pewno to jakoś też, też widzi, docenia, bo, bo jest to na pewno dla nich trudne, ale to jest przynajmniej taka, wiesz, jasne postawienie sprawy, nie? Między Bogiem a mną, a nie takie cwaniakowanie, takie lawirowanie, nie? A może a to, a tego, takie rozgrzeszanie się, wybielanie, nie? Tego, że, że, że właśnie, że może jednak inaczej i tak dalej, i tak dalej.
No, Pan Bóg ma możliwości odpuszczenia grzechów poza sakramentem, to znaczy no, jest Bogiem Wszechmogącym i tak naprawdę tylko On zna nasze, nasze, nasze wnętrze, nasze serca, nasze intencje i spowiedź i rozgrzeszenie sakramentalne daje nam tą pewność, nie? Że, że jesteśmy pojednani z Panem Bogiem i dlatego przystępujemy do sakramentów. Natomiast no, sytuacja, w której ja proszę Pana Boga, wzbudzam żal, nie, ale trwam w, w jakiejś sytuacji, no, no, no tej pewności sakramentalnej nie mogę mieć, nie? Więc, więc w tym momencie no, no, no nie przystępuję do Komunii Świętej i szanuję to i też jestem po takiej rozmowie nawet na kolędzie kilka dni temu właśnie miałem taką głęboką rozmowę i, i ktoś, kto komu się zdarzyło gdzieś no, w takiej sytuacji przystąpić do komunii, jakby, jakby zapytał o to, jak ja, jak ja to oceniam i, i rozmawialiśmy. No i po, po, po kilku minutach rozmowy uznał, że, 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 że jednak tak, no już nie będzie tego robił, nie, nie będzie popełniał no, świętokradztwa dla mnie akurat, nie, tylko że też starałem się to tak pokazać, jakby pokazać istotę tego, nie, no, no i, i no.
Że faktycznie. Mm. No, obiektywnie, no bo to nie chodzi o, o jakieś wrażenie, tylko o pewną, pewną naukę, nie?
Mhm, mhm, mhm,
Bożą, pewne, pewne prawo Boże. No tutaj też, wiecie, jak żyć duchowo, no to dalej się można modlić, dalej można czytać Pismo Święte, być na Eucharystii, na adoracji i tak dalej, i tak dalej. I nie wiem, to będzie teraz takie nadużycie, ktoś się może zgorszy, ale dla mnie to jest takie, te osoby, które nie mogą przystępować do Komunii Świętej, faktycznie decydują się na takie życie pozasakramentalne, tak naprawdę, no to po pierwsze, to może nie będzie gorszące, po pierwsze, w niebezpieczeństwie śmierci zawsze mogą się wyspowiadać i przyjąć Komunię Świętą, to warto podkreślić, z tym, że w prawie kanonicznym niebezpieczeństwo śmierci jest rozumiane bardzo szeroko, to znaczy, jeżeli macie operację, jesteście przed nią, to możecie się wyspowiadać i przyjąć Komunię Świętą, nie?
mhm, mhm,
Jeżeli, jeżeli jakieś waszemu życiu, nawet w takim dalszym stopniu, ale jednak zagraża pewne niebezpieczeństwo, to możecie przyjąć Komunię Świętą i się wyspowiadać.
mhm, mhm,
Nie czekajcie z tym, nie zwlekajcie, nawet jeżeli macie taką sytuację, jak się to mówi w prawie, nieregularną, nieregularnego związku, to w takim wypadku jak najbardziej jest to możliwe.
mhm.
Więc to jest jedna rzecz. A druga rzecz, ja mam takie skojarzenie, nie wiem, czy ono właśnie jest gorszące, czy nie, yy, możesz ty się odezwać, ale że wiesz, no był taki nurt w Kościele pozasakramentalny. Yy, bardzo szeroki.
Słucham.
No wyobraź sobie, że ludzie, którzy żyli, byli chrześcijanami radykalnymi i tak dalej, a żyli bez sakramentów. No ludzie na pustyni, nie?
A, dobra, okej, to teraz. <laughs> Mhm, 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 tak.
Bardzo wielu ludzi tam żyło, to nie byli kapłani, przecież pustelnicy, to bardzo wielu ludzi żyło, po...
No.
no jest to pewien fenomen, to się już nie powtórzyło w Kościele, nie, bo właściwie takiej sytuacji nie ma, bo, bo tak, no w pierwszych pustelnikach, wiesz, cenobitach i anachoretach, którzy, bardziej cenobitach właściwie, czyli tych powiedzmy z trzeciego, czwartego wieku już tam, nie, którzy wychodzili na pustynię, no i też żyli poza sakramentem, no w ogóle nie są święci, w ogóle ich mądrość jest, nie, ale sami się zdecydowali na to, że żyją poza e, wspólnotą Kościoła w takim sensie Że, się, że, że właśnie nie są na liturgii, nie?
Mhm. Znaczy mówimy o takich tych pierwszych mnichach, pustelnikach, którzy decy... Mhm, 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 Że nie, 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 nie będą co niedzielę na mszy.
Później to oczywiście się przekształciło, Kościół to rozeznał, że lepiej jednak mają jakąś wspólnotę, albo że przynajmniej się gromadzą na liturgię.
Mhm.
Jasne, że ten rozwój nastąpił, w, te, w tym kierunku poszedł i to naturalna rzecz, ale jednak takie coś, no nie możemy mówić, że to nie miało miejsca, nie?
Mhm.
Niektórzy z nich są świętymi. I teraz pytanie na przykład, ile razy, nie, taki, taki święty był, nie wiem, Antoni Pustelnik, ile razy w życiu był komunii, nie?
U komunii.
No, no oczywiście nie dojdziemy do tego, bo to takie są moje gdybania, natomiast tak to rzucam tam myśl, yy, może to jest trochę właśnie takie nadużycie z mojej strony, ale no tak, tak sobie pomyślałem, że no, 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 no oni też mogli jakoś tego Boga odkrywali w swoim życiu, też z wyboru jakoś tam, no bo jednak wybrali się na tę pustynię dla Boga. No a tutaj ktoś, oczywiście to nie jest ta sama sytuacja, <laughs> absolutnie nie zrównuję, tak samo, to nie, to nie jest ten sam wybór, bo tutaj jednak mamy nieuregulowaną sytuację, pewne błędy, grzechy z przeszłości, natomiast no ktoś decyduje się na takie życie i ponosi tego konsekwencje i być może jakoś, wiesz, odpokutowywuje już to na ziemi tak naprawdę.
Mhm. I jego, jego, jego życie duchowe wzrasta. Ja znam osoby w związkach niesakramentalnych, nawet właśnie żeśmy tworzyli takie duszpasterstwo w, tu w Rybniku.
Żeśmy tworzyli.
Wiem, wiem, że one... No tak, no bo robi, tworzyliśmy dlatego, że to było bardzo takie eksperymentalne właśnie.
Nie, <laughs> ja wiem, wiem, śmieję się.
Ale to też jedna z myśli, którą chciałbym się podzielić, to taka, żeby jeżeli ktoś jest w takim związku albo znamy takie osoby, żeby komunikować swoje potrzeby księżom. O tym pisze Jan Paweł drugi, o tym pisze papież Franciszek w Amoris Laetitia, o towarzyszeniu duchowym. I nas zaprasza jako kapłanów, żebyśmy towarzyszyli, ale powiem z doświadczenia własnego, że to jest trudne. Trudno jest tak wyjść, nie, do, do osób. Trudno jest jakby, no, my się tego w seminarium nie uczymy, nie? Gdzieś na przynajmniej nasze roczniki, może teraz tak jest, nie?
Może teraz tak jest, nie wiesz jak.
Ale, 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 ale wiem, że to jest trudne, nie? Że łatwiej oczywiście tam duszpasterstwo małżeństw, jak najbardziej są wspólnoty, są grupy. Natomiast, natomiast właśnie, żeby, żeby jeżeli jesteś w takiej sytuacji albo masz osobę bliską w takiej sytuacji, to też jakby, żeby, żeby zasygnalizować taką potrzebę, nie? Że księże, czy, czy można by było stworzyć jakąś wspólnotę w naszej parafii, czy w ramach grup, które już są, a może no ksiądz by właśnie tak y, chciał towarzyszyć na przykład, nie wiem, może ksiądz by porozmawiał z moimi rodzicami, nie? Y, co ksiądz na to? Byśmy zaprosili na kawę i, i ten, y, mo, może, może, może by to było dobre, nie? No, że z jednej strony, no wiadomo, my jesteśmy jakoś, no mamy szukać Bożej woli i szukać, szukać, szukać Bożych owieczek, <laughs> że tak powiem, ale z drugiej strony też, też no jesteśmy i można, można do nas przyjść i, i, i właśnie zasygnalizować potrzebę taką duchową.
Tak, więc sygnalizujcie. Kończymy odcinek, bo godzina wybija odpowiednia. Ja myślę, że to jest bardzo szeroki temat. Na pewno wszystkiego nie rozwiązaliśmy. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Bardzo serdecznie polecam jeszcze raz Sychar, bo naprawdę, jeżeli ktoś takie przeży- trudności przeżywa, wątpliwości, chciałby poznać naukę Kościoła w tym względzie, tam jest wszystko zebrane, kliknijcie sobie w link. Myślę, że myślę, że, że, że po prostu warto. A teraz na koniec tego odcinka oczywiście obejmijmy modlitwą no, wszystkie małżeństwa, ale szczególnie te, które przeżywają kryzysy, doświadczenia, próby i tych małżonków, którzy gdzieś tam już właśnie nie, nie żyją razem z różnych powodów. Czas na patrona tego odcinka.
A patronem dzisiejszego odcinka jest błogosławiony Otto Neururer, niemiecki kapłan, w zasadzie Austriak, zginął podczas drugiej wojny światowej w Buchenwaldzie, w niemieckim obozie koncentracyjnym. Trafił do tego obozu, dlatego że jako ksiądz mówił o świętości małżeństwa i tam no, z innych powodów został zamordowany. Jest patronem małżeństw. Myślimy też o takich właśnie trudnych, o których dzisiaj rozmawiamy i dlatego przez jego wstawiennictwo chcemy, chcemy się pomodlić. Błogosławiony Otto.
Módl się za nami
Życzymy Wam, żeby Wasze monitory były święte.
i całe wasze życie. Amen.